Cześć kochani! Dzisiaj przygotuję dla Was butelki sensoryczne. Do ich wykonania potrzebujemy butelkę z nakrętką, glicerynę, wodę destylowaną, kolorowe cekiny, muszelki i brokat. Zaczynamy od tego, że naszą butelkę napełniamy kolorowymi cekinami. I muszelka. Wlewamy odrobinę wody. Trochę gliceryny. I uzupełniamy wodą do końca. Zakręcamy naszą butelkę i w ten sposób przygotowaliśmy prostą butelkę sensoryczną. Do butelki możemy wsypywać brokaty oraz kulki hydrożelowe. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Wszystkiego dobrego. Cześć!